Wiemy już, drodzy Państwo, z poprzedniej lekcji, jak kopiować tekst z internetu. Teraz skupimy się na tym, jak skopiować elementy graficzne, zdjęcia bądź jakiekolwiek grafiki ze stron internetowych do siebie na komputer. Przyjmijmy, że chcielibyśmy skopiować zdjęcie ze strony internetowej, która jest właśnie tutaj. Zawsze warto sprawdzić przed skopiowaniem zdjęcia, czy zdjęcie można powiększyć. Dlatego, że im lepsza jakość zdjęcia, im większe to zdjęcie, tym potem możemy też więcej z nim zrobić. Możemy zmienić jego rozmiar, możemy je wydrukować i wtedy też jego jakość będzie lepsza. Więc warto najechać na zdjęcie. Jeśli pojawia się taka rączka, to znaczy, że można to zdjęcie powiększyć bądź uruchomić jakiś link, odnośnik do innej strony, ale sobie klikniemy, zobaczymy, czy faktycznie, o, jak widzimy, tutaj się powiększa zdjęcie i widzimy, że takie duże zdjęcie możemy pobrać. Wtedy klikamy prawym przyciskiem myszy na tym elemencie, czyli na konkretnym zdjęciu, które chcemy pobrać, prawym przyciskiem myszy i z tego menu rozwijalnego wybieramy zapisz grafikę jako. Może też się w innych przeglądarkach pojawi zapisz obraz jako, ale to myślę, że każdy będzie wiedział, że chodzi nam o grafikę czy obraz, konkretnie o zdjęcie. Klikamy lewym przyciskiem myszy i w tym momencie pojawia nam się folder na komputerze, do którego chce się to nasze zdjęcie zapisać. W tym przypadku jest to folder pobrane. My sobie wybierzemy to na pulpicie, będzie nam szybciej odnaleźć. Pamiętajmy jednak, proszę Państwa, żebyśmy nie zapisywali wszystkiego na pulpicie. Już mówiłem to w poprzednich lekcjach. Pulpit powinien być zawsze czysty, ale my tutaj na potrzeby ćwiczenia zrobimy sobie to na pulpicie. Będziemy mogli wtedy szybko odnaleźć ten plik i też szybko go potem skasować. A zatem wybieramy pulpit i nazwa tego pliku jasełka 2016. Może tak być. Klikamy zapisz. Sprawdzamy. Faktycznie widzimy, że na pulpicie, tu w tym miejscu, jest zdjęcie jasełka. Otwieramy i widzimy, zdjęcie zostało pobrane na komputer. No ale proszę Państwa, są też takie sytuacje, że pewnych rzeczy nie da się skopiować z internetu.
Może to być uwarunkowane ochroną praw autorskich, może to też być spowodowane pewną konstrukcją strony internetowej, mogą być to elementy, które wyglądają na grafiki, ale są to na przykład elementy programu Flash i wtedy będzie nam trudniej skopiować te elementy. Nie da się wcisnąć prawego przycisku myszy, a nawet jeśli naciśniemy, w tym przypadku chociażby na ten nasz baner naszego stowarzyszenia, widzimy, że za bardzo nie ma tutaj zapisz obrazek jako. No jest zapisz jako. Zobaczymy, czy to coś nam da. Zapisz jako, ale widzimy, że owszem, zapisuje się nam, ale nie zdjęcie, tylko strona internetowa, czyli cały ten nasz widok, który tutaj widzimy, nam się zapisuje. A my nie chcemy tego robić. Tutaj też warto zwracać uwagę, jaki typ dokumentu się zapisuje. Tu piszę strona internetowa, więc my nie chcemy zapisać strony internetowej, czyli może tak się zdarzyć, proszę Państwa, że klikniemy prawym przyciskiem myszy i nie będziemy mieć zapisz obrazek czy zapisz grafikę jako. Wtedy musimy wykorzystać inną metodę. Musimy zrobić tak zwane zdjęcie ekranu czy zrzut ekranowy, przez innych nazywanych tak zwanym print screenem. W tym celu należy kliknąć, przycisnąć kombinację klawiszy Shift i klawisz print screen, który jest na klawiaturze u góry, mniej więcej w okolicy klawisza F12. Klikamy print screen, przechodzimy do programu graficznego w naszym komputerze. To może być jakikolwiek program zainstalowany na naszym komputerze. Ja w tym przypadku mam program GIMP. Ja nie będę go może uruchamiał, bo nie każdy może mieć ten program, ale skorzystamy sobie z programu, który każdy będzie mieć w swoim Windowsie. Jest to program Paint. Odszukamy go poprzez wszystkie programy, akcesoria i tu jest nasz Paint. No i w Paincie wystarczy, że klikniemy kombinację, już będziemy korzystać teraz z tych skrótów klawiszowych, żeby też Państwa jakby do tego zachęcać. Skrót Ctrl V. O, i mamy wklejony już cały widok naszej strony internetowej, który widzieliśmy przed chwilą tutaj, czyli ten fragment widoczny, właściwie całe to pole, które widzimy razem z tym paskiem zadań, zostało wklejone do naszego programu graficznego. A zatem wystarczy co? Wykadrować to zdjęcie.
Tu jest komenda przytnij, najeżdżamy, kadrujemy, jest zaznaczone, klikamy przytnij i mamy przycięte zdjęcie. W ten sposób bardzo łatwo możemy pobierać zdjęcia z internetu, które również nie powinniśmy, ale są chronione prawami autorskimi, czy są w jakiś sposób zabezpieczone przed kopiowaniem. Możemy do swoich celów edukacyjnych takie zdjęcie pobrać, czy z takiego zdjęcia skorzystać. No i klikamy zapisz jako i zapisujemy sobie w tym przypadku na pulpicie logo UTW nazwiemy. Widzimy, że plik ma rozszerzenie PNG, czyli przechowuje tak zwaną przezroczystość. O tym będziemy mówić w kolejnych lekcjach. I robimy zapisz. Sprawdzamy, czy plik się zapisał. Widzimy, mamy taki plik, logo UTW. Otworzymy sobie i tak wygląda nasze logo UTW. Pokażę jeszcze trzecią metodę, trzeci sposób wyszukiwania grafiki i zapisywania. Warto, proszę Państwa, korzystać z Google'a zawsze, wyszukiwarki Google'a. Piszemy sobie w tym celu adres internetowy i przyjmijmy, że szukamy jakichś zdjęć, na których będą Tarnowskie Góry. Zatem wpisujemy sobie Tarnowskie Góry, klikamy Enter i Google daje nam takie filtry, z których możemy skorzystać. W tym przypadku przeszukujemy cały internet na temat Tarnowskich Gór, a możemy sobie kliknąć tutaj ten filtr grafika i pojawiają nam się tylko zdjęcia, które dotyczą właśnie Tarnowskich Gór. No i zasada jest ta sama, którą omawiałem ostatnio, czyli klikamy na zdjęcie, które nas interesuje. To zdjęcie już jest powiększone. Klikamy prawym przyciskiem myszy, robimy zapisz grafika jako, wybieramy miejsce docelowe, w tym przypadku już jest pulpit wybrany, nazwa pliku, jeśli nam taka odpowiada, to zostawiamy i zapisujemy. Sprawdzamy na pulpicie i widzimy, że wszystko dobrze się przerzuciło. To wszystko. Dziękuję bardzo.